Reaguję na nową nutę jakby ekipy, czwarty sezon. No. Zaczyna się fajnie, nie powiem. Willeczka, willa, ładne morze. Posłuchajmy.
Zaczynaliśmy od zera, dziś robimy melanż w chacie Justina Biebera.
Na końcu właśnie powiem, jak oceniam to od 10 do 20.
Sezon trzeci się zamyka, za to czwarty się otwiera. Cała ekipa leci za ocean. To dzieje się tu i teraz.
Nieważne, gdzie będę, lecz ważne, z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Ocean to spory jacuzzi, cała planeta dla mnie all inclusive. Mam swoich ludzi, domy dobieram sobie do stylowy. Świat był zamknięty na klucze,
No, fajna, fajna, nie powiem.
Jesteśmy głodni podróży, słońce wychodzi po burzy, pora się ruszyć.
Jeśli życie to lekcja, swoją dobrze pamiętam. Codziennie chcę być lepsza, by wady przezwyciężać. Na czyimś filmie widzę moją ksywkę, ale to kolejny clickbait. Wszędzie opinie, pora odpocząć na wyspie.
Jest zajebiście. Patent wchodzi rej, ze mną melanż to nie bankiet. Miałem tu zajrzeć jedynie na chwilę, no a wyszedłem stąd dopiero rankiem. Trochę melepeta, trochę rzezimieszek. Czasem trzeba sobie zrobić reset. Globus jest dziurawy od pinesek. Sorry, będę kończył, no bo muszę lecieć.
Jak po wygraną, robimy tak jak Cristiano. Wracam do gry, kiedy czuję lato. Wybiegam na basen tak jak na Old Trafford dziś.
No, piosenka jest okej, nie? Więc jakby nie narzekam, bo jest okej.
Wypijmy za to, nowy sezon czas zacząć.
To trwa 4 minutki, więc niedługo. No.
Nieważne, gdzie będę,
Mój brat już tego słuchał i mówi, że ocenia no 20 na 20.
Milion na milion.
Kamil ocenia milion na milion, więc
Mega fajnie to.
Kamilowi się mega podoba, więc
Średnio pływam, za to na plaży chcę często bywać. Daj mi drinka, to żaden problem chyba. Kłopoty zmiotę pod dywan, nie. Życie to tylko chwila, zobacz, jak szybko mija.
No mi się też podoba, nie powiem.
Moje marzenia to ósma pila. Pokażę ci, jak się ją wbija.
Mówią mi Michael, Michael, niedawno skończyłem walkę. Wróciłem z płacem, czas na wakacje. To to jedyne, czego pragnę. Poreszkę mam, mogę ci przysiąc. Chcę jedną kobietę, nie tysiąc. Na niej już
Okej, mamy jeszcze minutkę i będzie koniec, nie?
Nadal jesteśmy razem, pomimo tylu zmian. Lecimy na Hawaje, poleżeć w cieniu palm. Nie patrzę na zegarek, dzisiaj mnie na to stać. Barman leje do szklanek ten, który spowalnia czas.
Gdzie będę, lecz ważne, z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę.
Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy
wszyscy razem. O, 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 o. Okej, mamy już ten. Zaraz się skończy, więc no. Ja zaraz będę oceniała. Nie wiem, jak wy oceniacie tą piosenkę. Napiszcie mi w komentarzach po prostu, na ile wy oceniacie tą piosenkę. No, ja zaraz wam powiem. To trwa, no, 4 minuty i 55 sekund. No. I napiszcie mi w komentarzach, to ja wam przypnę serduszko i no. No, na ile ją oceniacie.
Znowu zabieram swój paszport, bo w życiu ciągle mi mało. Na ubraniu logo z ważką.
Teraz się dokończy.
Camaro.
Powiem wam, fajna piosenka.
Więc jedyne, o co proszę, niech Łukasz dokończy zwrotkę.
Do zobaczenia w kosmosie. Nieważne, gdzie będę, nieważne, gdzie będę, nieważne gdzie,
gdzie, gdzie, gdzie.
Nieważne, gdzie będę, lecz ważne, z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Okej, to jest koniec tej piosenki. Ja tę piosenkę oceniam 20 na 20. A jak wy ją oceniacie, napiszcie w komentarzach, to ja przypnę wam serduszko, tak jak mówiłam. No, więc na razie.